Jacek nagrywał.
Witamy, dojechali na miejsce.
Siemandero, siemandero.
Siema.
Siema, siema, co tam?
Dzisiaj będziemy ryć.
Ryć. <laughs>
Ryć. Groby kopać.
Tak.
Groby kopać.
Szykujemy sprzęty.
Bo kryzys idzie.
Jest zimno.
Nie będzie pieniędzy, pozdychamy i będziemy mieli już przynajmniej place wykopane.
Będziemy jak w Jastrzębie zbierać padlinę.
Tak. No do zobaczenia przy pierwszym dołku, nie?
Dawka to podstawa, a nie ino chlać po tych lasach.
No.
I się potem kulać pod krzokoma. <laughs>
Sprzęt odpalamy i ruszamy w teren.
No ja, ja, nie, ja już zapomniał, jak to się włącza.
<laughs> Mario już, już się zaczyna, tak.
Musisz często z nami łazić.
Już tam wołają, że coś mają.
Pozdrawiamy Jacka. Mister Kopaczka.
O, kopaczka.
Odłamana.
To jest pierwsza kopaczka. Ja już też mam pierwszy sygnał.
A, a ten już tam pali.
Zobaczymy, co to jest. I pierwszy fancik to folijka. Kolejny fant wykopany. Muszę jakaś fajna, znaczy już kawałek tabliczki. Na pewno na dole z tego napisu Tarnowitz. Jakiś fabryk. Nie wiadomo, szukam dalej reszty tej tabliczki. Sygnał wykopany do podjęcia. Zobaczymy. Chyba w tej grudzie jest. I co to jest? Chyba jakiś część długopisa starego albo coś innego. Dobra, szukamy dalej. Kolega tu awarię jakąś ma, tak? Co tu się tam stanęło?
Kurwa. Już cewką potem kabel, a teraz podłokietnik.
<laughs>
A w garecie mi też poszedł
<laughs>
A potrzebny ten podłokietnik?
podłokietnik. No bo dziwnie się chodzi.
No ci powiem.
<laughs>
Nie ma tej stabilizacji.
Jeszcze przy moim ból.
Ale jak będziesz na budowie, to weź sobie rurę fi, kurwa, setę.
Ale dzisiaj odwiedził nas tarnogórski kaban.
Tarnogórski caban.
Tak, wchodźcie na jego kanał.
Musisz sobie rurę fi wziąć setkę, kurwa, i tu dopasować.
Fajne ryby tam chyta.
No spróbujemy może tak.
Także lajkujcie i subskrybujcie kanał
O.
No bo jak tak by
Na
Tarnogórski
było, nie?
podłokietnik zbieramy.
Kaban. <laughs> Na podłokietnik to, to musicie kawę postawić i będzie na podłokietnik.
Zbieramy na podłokietnik.
Minimum kawę.
Tak.
Najlepiej podłokietnik.
Tak, i mamy jeszcze jedne takie coś.
Pół godziny minęło i zrobili podłokietnik.
MacGyvery, pa.
O, działa.
Jaki ogar, lekko, że działa.
Kurde, to jest lepsze niż oryginal, kurde.
Chodzi. I się chodzi dalej.
<laughs>
Tu, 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 tu. Teraz to idzie strzelać z tego.
Pewnie. Hans, kto to murował? <laughs>
<laughs>
Ho, ho, ho.
Ho, ho, mamy ładny sygnał.
Zima, zima. Nasza zła. Co tam ma?
Zobaczymy, co w tym sygnale tu.
Masz tam co?
Coś tu. Ta dziewiętnastka, no to
Dziewiętnastka może być.
dobry sygnał, nie? Nie wiem, czy to?
Blaszka.
Ja, guzik.
Nie, okrągłe, okrągłe coś, nie?
Chyba. Czekaj, muszę ściągnąć rękawicki.
No. Drugi kolega ryje w lasku.
Nie wiem, czy guziol, czy jakaś monetka. Zaraz to z jednej strony takie wypukłe choćby.
O, P R L, ja?
Monetka! Pyryly!
Uuu.
dziesięć groszy.
<laughs>
No.
dziesięć groszy. Sygnał wykopany. Odkleiło się od ziemi. Nie wiem, czy to jakaś taczka. Ale reszta. Ale to już jest do niczego. Na złom. O, tak to było. O, wszystko się rozlatuje już. Robimy przegląd.
Coś takiego. Ale jest z numerem.
Tam jest, nie? Coś nabity.
No, numer.
Numer. Ciekawe, co to jest, nie?
Mi się zdaje, że jakaś do przenoszenia albo czegoś było.
Ale to ciężkie. To chyba mosiądz, nie?
Ale kulka, trybik i jakiś kawałek zapinki.
Mm. No to jest zegarka, nie? Ja. Nie.
Najprawdopodobniej. Nie wiem z czego.
To nie jest zegarka.
Też jakiś dziwoląg.
Mm.
No to dziwne.
No ale już fajne rzeczy. A ja mam... Na rosół mam.
Kurę całą.
Nie, <laughs> nie kurę.
Kostki rosołowe.
<laughs> Kielnie do rosołu.
A, że kurę.
<laughs>
Coś musiało być przenoszone i musiała być jakaś tuba przykręcana.
Ja. Ja, bo tu jak gwint, nie?
Tak. I tu coś było w tym miejscu. Coś było. Jakiś.
Kolega ryje.
No, jakiś złomowy sygnałek.
Ja. A ja tu miał sygnał wykopany. Jest pierwsza łuska dzisiaj.
Pierwsza, ja już mam dwie.
Dwie łuski, ja?
No.
No to strzelali tu. <laughs>
Żony kierunki.
Robimy przegląd.
Jedyna była.
Jedynka.
No cesarstwo, ale te starsze.
Mm. Mhm.
Jest ten orzeł dziwny. No jedynka i tu był Fenik, coś tam jeden.
Mhm. Ale pruskie? Nie, nie, to cesarstwo niemieckie, nie?
To będzie albo piątka, to będzie piątka ta malutka.
Aha, aha. No.
Piątka. No pruski, nie?
No i fajnie.
Ten orzełkiem ledwo co go widać.
No.
Tablica informacyjna jakaś.
No.
Ja, ja.
Nie możemy jej porysować chyba.
Tam.
No to jest
<laughs>
czapka.
Co tam, co tam jest?
A i mam tą.
Tablica informacyjna, trzeba ją delikatnie odkopać.
A, nie dotykać. Nie dotykaj, kurde. <laughs>
Nie dotykaj, kurwa.
Ale, ale też mam łyżkę.
Co teraz?
No, ale fajnie, kopaj to, kopaj.
No kopia, ko a, ją wyłączył, dobrze.
Mam łyżkę.
O, ale kurde, trzeba
Ale połamana.
Dobra, wykopiemy
pospawać.
No.
najpierw.
Ale fajne, bo ma takie zdobienia.
I takie ciulstwo mi wyszło z numerem, zobacz. Patrz.
Mhm.
Jakieś wojskowe coś.
Nie, najpierw muszę...
E, dupną jej.
I udało się.
I mamy.
Tak. <laughs>
Mister Czachowski. Z prochu powstałeś, w proch się obrócisz.
No, ale fajnie.
Nie dotykać urządzenie elektryczne. Bierzemy blachę. Blacha idzie w plecaczek.
Co tam ma?
Sygnał taki ładny jakiś.
Ja?
No.
Ja takie coś wykopałem, ale nie wiadomo co to jest.
Guzik?
Nie, nie, nie. Albo guzik, ja guzik, no taki dziwny, ale.
Guzik, guzik. Pokaż no.
No.
Ładny.
No. <laughs> Czarnogórski kaban ryje.
Bulaty.
A u mnie z takiego dołka wyszła krowa. Wczoraj był żołnierzyk, a dzisiaj jest krowa. Krowa na polu. <laughs> Kolejna dziura wykopana.
Folia.
O, głęboko. Nawet jeszcze nie wiem co to jest. Czy jakaś zakrętka? Czy coś? No, ale coś, coś innego kurwa. Nie wiem, czy tu jest gwint chyba, albo nie. Dobra, spróbuję to wyczyścić i się włączę. Wyczyszczone. W środku to tak wygląda, są tu jakieś jakby takie trzy blaszki. Nie wiem, z czego to może być. Może ktoś wie, to niech napisze w komentarzu. Ja tu stoję, obserwuję.
Nie no, sygnał na takiego odeptanego polmosa, wiesz jak?
Ja? A tu kolega kurde monety wyciąga.
Tu jedna kopiejeczka.
Sygnał był na dżyn, dżyn, dżyn. <laughs> I co to masz za kopiejka, ja?
Kopieczka jedna, no. Że ładnie.
O, tu niedaleko granica była.
O, czekaj. Tfu!
O, kurde.
Trzeba, trzeba wysmarować, kurwa, aż mi śleci.
Ale kwas. To ci zeżarło te monety, kurde.
Aż mi wyszczeliła. Pogodoż wyzerę ją.
<laughs> To są kwas, kurde.
O.
Mm, fajne.
Jedna kopiejeczka. O.
Mm. Elegancko. O.
Tak, i druga mańka, czekaj, tak ci odwrócę.
No.
O.
I tak, no.
Picobello.
Lasek, stare pola, niedaleko granica, była rosyjsko-niemiecko, także może być i to, i to.
Stare pola nieużytki. Nieużytki ludzie nie korzystają, to my korzystamy, nie?
Tak, tak jest.
Jako detektoryści. Jako zryte dzbany. Zryte dziki.
Sygnał wykopany. Jeszcze nie wiadomo co. O, jakaś ozdóbka. No. Nie nabijka. Czy coś? Broszka chyba. Jak broszka. Nie brakuje igły. O. Fajna broszka. Może teraz będzie widać.
Chcący? Patrz, panie.
Kolega jakieś sreberko, ale myślałem moneta, było sreberko.
Nie, sreberko, pierścionecek.
Pierścionek.
To będzie sreberko na bank.
Ale tam są punce, ja.
Jest, no widać tam coś jest klipnięte, nie?
No i fajnie, kurde.
Taki malutki na mały palec do połowy. Mi łazi.
Eee, ani nie wejdzie.
No, <laughs> bo rękawicka mu spała, nie łazi.
<laughs> Ja, no.
To widzisz dotąd genau.
To gratulacje.
Dziki na wypasie.
Ta. <laughs> Gratulacje, fajne srebereczko.
O. Srebereczko.
No.
Idzie Mario Dzik na kontrolę.
Sreberko trafił.
Siema, co tam?
Srebereczko jest, ale nie monetka.
Łodzę.
Mm.
Oddały do gazety jest potrzebne.
Hmm, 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 hmm.
A, jak ładne.
Pierścioneczek.
No malutkie, nie?
Jakiś dzieci, dziecięcy, no.
Dziecięce, nie?
No. Ale sreberko.
Co tam?
No.
No to do schoweczka.
A ja mam starość fajną, patrzcie.
Coś ma.
Anakot jest środkiem zapobiegawczym do stosowania, gdy zachodzi niebezpieczeństwo zakażenia.
Od,
Mm.
No, codziennie lub godzinie zażyć pastylkę, trzymać w ustach, aż powoli się rozpuści.
odbytu, to jest do odbyciorzy. <laughs> A nie piszę we wargach schromowych.
Nie.
<laughs>
Zawiera zero jeden forma D coś tam.
Do tych, co ich scypi. No.
Anakot.
Jeszcze coś ten medalik jest dzisiaj.
Niech się chwalą. O, to jest ten hak.
Hak mundurowy.
Hak, no. Ale
To jest ta
I twój
to no.
kopiejka.
patron jest.
No, święty
Co?
Krzysiek.
Krzysztof.
Ja, i taka dzisiaj.
Święty Krzysztof Vlog. <laughs>
O, Opela.
Kopiejeczka.
No fajnie. A stop leży i, i hak mundurowy.
No.
A ja mam krowa.
Co masz?
Krowa.
Krowa.
E?
Krowy na wypasie. Oglądałeś?
Czekaj. Ja ją poszukam. O.
Leży. Mario nabite pudełko.
Jest krowa.
O, fajnie.
Niż krowa na, krowy na wypasie.
I takie coś.
To jest wół.
<laughs>
Bo kiedyś były stosowane woły, nie?
Uuu. No.
Do ciągnięcia, jak były te stare.
<laughs> I takie coś. Nie wiadomo co to za pierdółka. Tam są takie trzy blaszki, widzisz, wygięte, trzy takie druciki.
No coś tam było z baterii jakieś albo z czegoś.
No tak wygląda, jakby był jakiś mechanizm elektryczny.
Ja mechanizm jakiś, no.
No.
Elektryczne coś było, może z jakiegoś z tego radia.
A tu są najlepsze skarby.
Mhm.
Lampy albo czegoś. Same bogactwo.
Same.
Ja tam mam teraz weekend ołowianych żołnierzyków, krów i kolejny jakiś żołnierzyk ołowiany i mnie go skręciło. Musiał już być przeciągnięty pługiem. Jest sygnał siedemdziesiąt trzy, stały do kopania. Zobaczymy. Co to jest? Chyba coś fajnego. Tylko że... O, łopatą dostało. Szkoda. Bo widać, że coś ciekawego. Zaraz to wyczyścimy. To jest to zdjęcie. Wrzucę. Tego. Co to może być?
Prosto z lasu, ha ha ha. <laughs> A tu Krzysztof.
Co to masz? O, klamra, no. Ale brakuje tego orła czy czegoś tam, kurde.
No, zaraz zobaczymy. Zobaczymy, ale wątpię, że tu coś będzie więcej.
Takie klamry często, znaczy często, jak wychodzą, to przeważnie puste, kurde. No.
No. Szkopniemy zaraz.
Ej, kawałek łyżki. Sygnał osiemdziesiąt dziewięć. Wykopany. O, dzisiaj moja chyba pierwsza monetka. I prawdopodobnie jeszcze P R L. No, P R L. dziesięć groszy. Dżen, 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 dżen.
Tu się kopie, tu się ryje. Co on tu wyryje? Co tam ma?
Woldy!
Co?
Nie wierzysz, że mam złoto?
Ja, o, <laughs> po złotku.
No pa. Ci no kąsek pokorza.
O, <laughs> złoto P R L-u, kurde.
No. To jest Rzymianus Pospolitus Złotus.
Ja.
O. Ino zjechan, ino, ino zjechany jest przez to, przez to taki glacok jest.
Dwudziesty, dwudziesty wiek naszej ery.
Nie, Mario?
A tu co tam ma?
Formosus Pospolity.
Bicia się w doma zrobi, nie?
Tu niedaleko była kopalnia Bibiela ołowiu i wychodzą krążki
Ale. No. Jo, jo.
No, byłaś mołowie.
ołowiu.
No. Ale zobacz, jaki ładny, kurde.
Co, cygar pauza? Mhm.
Ozdobne.
Od, oddaję.
Ładnie wytopione.
Samo się wykształtowało.
No.
Ozdoba.
Coś tam chyba masz, ja?
Polska tylko haka zaś.
Znowu patrz.
No.
Ale resztka, ja.
Złamane.
No.
Ale jest Romet Polska to.
A też, o, no.
Perelowski jeszcze.
Ja. Romy, to jest z motorynki albo z czego.
No. Tu był cały, a tu ino została ta zaczepka.
Ja. Hmm. Hmm. Fajnie.
Od tych zatrzasków. Romet Polska.
Też tam chyba wołają, bo tańczą, bo jakieś petardy mają.
Jakiś klasnął.
Kurde, chyba coś
Jest to ten mój.
zarąbistego.
Ja też mam coś ładnego. Też pruskiego.
Tu haka tam mundurowego wyszedł. Teraz mi wyszło tak.
O.
Co tam macie?
Medal mi się trafił.
O kurde.
Tu hak był?
tysiąc osiemset siedemdziesiąty, tysiąc osiemset siedemdziesiąty pierwszy.
Nie jest to taki coś kiedyś trafił?
Inny.
No.
Tamten był czternaście coś tam. Inaczej.
No eleganckie.
No, to strzała. Ja też mam coś fajnego.
E?
No.
Mówię, tam hak wyszedł, to coś tu musi w tym rogu być.
Ha.
Pruski masz.
No fajny.
No.
No, tym, takie ja wczoraj znalazłem.
A Wilhelm, nie? A, no to jest ten.
Podobny.
Hak mundurowy pruski.
No. Ja miałem starszy, ty masz ten młodszy.
Zaraz zdjęcie. Gratulacje, kurde.
Dziękuję bardzo.
A, teraz to się kawa należy.
Pan mu już pudełko wycisko
<laughs>
Ja już wyciskam.
od fantów.
Kurde, tyle fantów. Hmm?
Romet.
Rumet, rumet był, ale medal to kurde musisz owinąć w coś. <laughs>
Nos.
Teraz po medalu u mnie to wyszło coś takiego.
Uciśniemy.
Już jakieś zdobienia są, ale nie wiadomo, może być z jakiejś starej szafy czy czegoś.
Pierun wie. Znowu dziura wykopana. I jest monetka. A co to jest za monetka? Jedynka. Cesarstwo niemieckie. Znów też wykopane. Jakiś fajny sygnał był. Ale blaszka.
Zdjęcia robią.
Jest jakiś chyba numerek nabity. Może jakaś marka narzędziowa. dwa dwa cztery zero. Jest jakiś napis chyba. Jeszcze u góry.
Co tam masz?
A chyba markę narzędziową. No.
Idziemy zobaczyć.
I znów coś wyskoczyło. Myślałem monetka, a to gaciok. I znowu coś. Skoczyło krzyżyk tym razem.
Kuźwa, ja tu walcza fest.
Co ty tam robisz, kurde? Co tu takie larmo?
Nie umie fanta znaleźć.
Wielki, mały.
Nie wiem jeszcze.
<laughs> A ja mam taki krzyżyk.
Pewno będzie jakiś śmiecior.
Ale masz już na wierchu?
Ja. Ale to jest kolcok.
Tak, my już na dzisiaj kończymy wypad. Potem jeszcze zrobimy podsumowanie. Chyba że teraz zrobimy.
Podsumowanko będzie.
A.
Będzie fest się dziać.
<laughs> Będzie dużo fantów.
<laughs>
Dobra, Mario już się wykłada, to zrobimy tu podsumowanie.
Zryci ze zrytymi fantami. Czekaj, to muszę też się wyłożyć.
Tak, wykładaj się, bo ja też będę nagrywał.
Rometa.
Romet. Ale ja to też już parę razy znalazłem. Nie wiem, czy to nie jest dupka od łuski.
To jest, nie, to jest jakieś coś od...
Nie? Bo ja to już znalazłem też takie coś.
Tu z drugiej, z tej strony powinna być korbka i dokręciło całą zabawką może jakąś.
Nie wiem, co, co, co to jest. Mm. Tu jest jedynka Fenik.
Jedyna. Kółeczko. Święty Krzysztof.
Święty Krzysztof. Vlog, Krzysztof Vlog.
Resztki haków mundurowych.
Mhm.
Płaski.
Płaski.
Gaciok.
Gaciek.
Jakieś coś.
Mm.
Drugie jakieś coś. A to stawiam, a to stawiam, że to była łuska jakaś.
Właśnie. Ale ze znaczaszką.
Nie.
O, i najważniejsze, kurde.
Najlepszy fan dzisiejszego chyba wypadu. To mi się trafił.
Najważniejszy medal. Co tam jeszcze?
A to jest chyba z tych, z igieł.
Plomba jakaś, ja, jakaś, ja, ja, ja.
Z igieł.
Ale kurde, medal to jest.
O, jeszcze jeden, jeden fenek.
Stan jeszcze igła. O.
Koniec.
I koniec, ale to.
Fajny piasek tu jest, dlatego.
Wilhelm, ja?
No, tak.
Bo to jest W i korona, ale nie wie, co tu pisze na dole, nie wiadomo, nie?
Tak.
Na dole dem, fierben, fierbienen, coś tam, herte.
No. No fajne. Fajne, super. Tu się zryty tarnogórski kaban wykłada.
Szukam, bo mam wszystko
On był,
<laughs> Jeszcze
pomieszane, ale dużo
on chyba
nie zdążę.
dzisiaj nie było.
dostał i go zgubił od razu, bo on jest kurwa normalnie ścierany w ogóle.
Ja.
Że dzisiaj dużo nie było.
I zryty tarnogórski kaban ma P R L-a dziesięć groszy.
Mamy dziesięć groszy P R L-ka, haczyk mundurowy, szkaplerzyk, kopiejeczka, sreberko, tu jest jedna łuseczka, jeszcze dwa takie kąski łuseczki, no.
Tak. I sreberko. Ale to też aluminium.
Łuskę też znalazłem.
No, amelinium.
Ale dużo wyłaziło z...
Ja.
Co tam, Mario, pokaż, no, bo ty już, wszyscy już chowią zaś.
O, ale tu złomu. <laughs>
Jak jest, to nikt nie chce fantów pokazać. A tak to się aszą, dawać sam.
Dobra, za chwilę się włączę, jak się rozłożę
Po kolei.
Mam rometa.
swoje. U mnie to, co było widać na filmie, powychodziło jakieś dupki, pierdółki, krowa święta, kawałek tabliczki, żołnierzyk,
To ciekawe jest właśnie, szczerze powiem. Literka to nie jest na pewno.
łuska, guzik to i tu.
Literka to na pewno nie jest.
Nie, tam coś jest, ja i to.
Broszka, marka narzędziowa, dziesięć groszy, dziesięć groszy, jeden fenol.
Kończymy wypadzik.
Ja, no i tyle mo z
I, i per,
Na pewno
dzisiejszego wypadu, no.
perolowski krzyżyk z drewnem.
wypadzik na rybki.
To jest ciekawe, bo nie
Także wykopeczka
No, ale to...
wiadomo, czy to są literki, ale raczej nie.
załatwione.
Nie, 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 to jest coś innego.
dwunastej jedziemy na obiadek do domu.
Mhm.
Także do zaś.
Nie wiem. Nie wiem, co to jest.
Dodasz.
Na razie, trzymajcie się.
Kopidoły.
Tak, my się będziemy żegnać i do następnego. <laughs> Mario się żegno. Wacław,
Nara!
Na razie.
Wacław się też żegno.
Trzymajcie się.
Lajkujcie i subskrybujcie.
I zapraszamy.
I do następnego.
I oglądejta, bo się
Tak jest. Do
Zapraszamy.
będzie dziejta.
następnego, cześć.
Zapraszamy na dalszą część programu. Bo zamyka się.
I kawa wirtualna jedna, poproszę dla tarnogórskiego
Będzie.
Teraz Krzysiu będzie pił.
kabana i dla Mario Dzika.
To dawaj, pijemy.
<laughs> Pijemy. <laughs>
Kawulec na wzmocnienie.
Tak.
<laughs>
Wirtualnie.
<laughs> Jak ci się podobał dzisiejszy wypad?
Egelancia. Jest egelancia.
<laughs> A, jeszcze.
Ręk, ręka puchnie.
O. A.
Także wypad, wypad zaliczony.
Na spinning pójdzie.
Ręka spuchła, ale do srebra, kurde.
Na, na spinning pójdziesz, to ci odtajeje.
<laughs> Ja.
<laughs>
Na żywce, ze żywcem.